Cześć, witam wszystkich moich widzów na kanale Kreatywnie i Twórczo. Z góry chciałam Was jeszcze przeprosić przed rozpoczęciem odcinka za taką długą nieobecność, ale po prostu jakoś nie mogłam się zabrać do nagrywania, nie miałam weny, ale też były wakacje, chciałam je spędzać rodzinnie, dlatego po prostu nie było filmików, ale już zaczynajmy. Dzisiaj będę przygotowywać z mnóstwa drewnianych patyczków ozdobę naścienną w kształcie plastra miodu. Pomysł ten znalazłam na znanym wszystkim kanale 5 Minute Crafts, ale również widziałam go u mnóstwa mniejszych zagranicznych youtuberów. Będzie to taka szafka, mam nadzieję, że będzie wytrzymała, jest to też taki trochę test i wygląda ona tak. I oprócz patyczków ja będę jeszcze używać kleju, tego co zazwyczaj używam do slime'ów. Na początku zrobię sobie taką ramkę mniej więcej. I teraz używając kleju będę sklejać te patyczki. Teraz smaruję ten patyczek z tej strony, a nie ten przed chwilą ułożony. Możecie też skorzystać z kleju kropelka, powinien się sprawdzić. I na końcu sklejam sobie to miejsce. I teraz trzeba będzie chwilę odczekać, aż nam się to dobrze sklei, żeby móc kontynuować, ponieważ właśnie ten wzór jest najważniejszy, żeby on był dobrze sklejony. I widzimy się za chwilę. Drodzy, mój tutaj plaster miodu już wyschnął, więc możemy przejść do kontynuowania. Schnął około 40 minut, godzina, nie wiem dokładnie, nie liczyłam. I teraz na te najwyższe punkty, każdy ten z najwyższych punktów nakładam klej, a następnie patyczki.
Moi drodzy, ja właśnie skończyłam klejenie ostatnich patyczków i na tą szafeczkę zeszło mi ich 60 i myślę, że to jest taka w miarę odpowiednia grubość. I teraz pozostało mi tylko poczekać, aż wyschnie. Szafka świetnie sprawdzi się również jako dekoracja, na przykład na biurku. U mnie, jak widzicie, jeszcze wstawiłam w nią kaktusa, ale to nie jedyna opcja. Kolejną opcją jest postawienie jej na przykład wśród naszych książek na półce. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje i naprawdę świetnie ozdabia nam tą szafkę. A wpadłam na jeszcze inny pomysł, czyli postawienie jej na szczycie biurka bądź jakiegoś regału. To też nam fajnie się, jak widzicie, komponuje.